Siema, w dzisiejszym odcinku zajmujemy się wspomnianą nieszczelnością oraz montujemy nową komorę hop. Pagnali. Rozbieramy replikę po raz dwa tysiące pięćset sześćdziesiąty ósmy, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Z S W D N K nigdy nie jest łatwo. Dobra, od razu przejdziemy do prawdopodobnego pierwszego problemu nieszczelności. Jest to zespół cylindra oraz tłoka. Raczej wątpię, że to w tym miejscu się dostało, ale sprawdzić trzeba wszystko, nie?
Majore znaj, niko te izdat neće, majore čuj, brigada twoja kreće, brigada twoja kreće.
Dobra, no, no i sprawdzamy, no polega to na szczelności, nie? Więc... Nie, szczelność jest wzorowa. No i dalej rozbieramy.
S pjesmom u srcu svaki borac kreće, vjerom u Boga i sa malo sreće, čuje se pjesma.
No i powiem szczerze, że wszystko wydaje się w porządku, nie? Widać, żeby nic, to nie widać, żeby coś się połamało, żeby coś się uszkodziło. <laughs> Więc pewnie trzeba to będzie złożyć z powrotem i zacznie w magiczny sposób działać. Tak to podejrzewam, że będzie. No ale my zrobimy inaczej, bo zamontujemy tą nową komorę. Zobaczymy, czy będzie ona lepsza od fabrycznej. Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, mam pewne obawy. No ale spróbować zawsze można, nie? I też to będzie trochę wyglądać, nie będzie sklejone na izolkę. Więc, więc zawsze jakiś tam plus. I co mówiłem, nie uda się tego zamontować w fabryczny sposób, bo tu mamy taką, bo tu mamy takie zrobione poszerzenie. I to, prawda, się opiera o lufę zewnętrzną i nie pójdzie dalej jak powinno. Więc trzeba to będzie zrobić w sposób, w jaki ja to zrobiłem. No ale nic to nie szkodzi. Lufa jest czysta. Tam oddałem może z jakieś pięćdziesiąt strzałów na ten moment. No i dobra, zamontujemy tą nową komorę. Zobaczymy, jak to będzie z tą komorą. Możemy jeszcze zobaczyć, jak gumka zielona G N G wygląda. Wygląda oczywiście jak najlepiej. I oddałem może z jakieś tam te pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, no do stu strzałów, więc nie było tam co jej się stać, nie? Ale gumka Modify jakoś tam się połamała.
Majore znaj, niko te izdat neće, majore čuj, brigada tvoja kreće, brigada twoja kreće.
Tutaj jest taka dziurka. Do tej dziurki wchodzi ten Coś. I to nam będzie podkręcać. Zobaczę, jak to wygląda. No dobra, więc myślę, że będzie całkiem ok z tą komorą. Nie wiem tylko, jak będzie z płaszczyzną regulacji, powiedzmy. No ale to jeszcze zobaczymy w boju. Też ma trzy śrubki, które mocują komorę. Więc na pewno jest to lepsze od tego, co u mnie jest. Będzie ona po prostu ciasno siedzieć. Jest tu jeszcze taki pierścień, dzięki czemu szczelność, powiedzmy, myślę, że będzie lepsza, większa. Miałem jeszcze w swoim starym S W D komorę też taką obrotową. Z kolei tylko od A N K. Także <laughs> coś tam pamiętam, że źle ją zamontowałem i nie bardzo chciało nakręcić. No dobra, myślę, że jest w miarę ok. Jeśli chodzi o opór, no to przy tych wyższych ustawieniach jest, jest całkiem, całkiem. Nie powinno się chyba sama przestawiać, zresztą tutaj jeszcze idzie ta fabryczna uszczelka. Też oczywiście nie omieszkamy jej dać. I to jeszcze będzie nam będzie dociskać przecież to. No i myślę, że będzie fajnie. Ok. Zobaczę jeszcze raz. No i chyba wygląda to dobrze. Trochę może jeszcze przesunę w inną stronę. Dobra, okej, zamontowana. To skręcamy w całość. No i tyle.
Moj je tata zločinac iz rata, moj je tata zločinac iz rata. Vi se potrudite da ga osudite, vi se potrudite da ga osudite. Nema niko muda da vodi ga do suda, nema niko muda da vodi ga do suda.
Dobra. Siedzi to nieźle. Na pewno to trzeba będzie jeszcze nagwintować w paru miejscach. Tu widać nawet moje próby nieudolnego gwintowania, ale trochę za małe śruby wybrałem sobie. Ale to jeszcze będziemy robić w następnych odcinkach.
Moj je tajo po Bosni osvajo, moj je tajo po Bosni osvajo. Vi se potrudite da ga osudite, vi se potrudite da ga osudite.
Dobra, ale też zaczęło to topornie chodzić. Walniemy W D K. Zobaczymy.
Okej, dobra. To najpierw sprawdzimy na chrono, czy nie, czy nieszczelność znikła. No potem zobaczymy, jak znikła, to idziemy postrzelać. Dobra, no generalnie super. Chciałem sobie pierwszy strzał oddać przez okno, żeby zobaczyć, czy to strzela. Yy. No i okazało się, że chyba się trochę zablokowała kulka w środku. Taki dźwięk jest. I tłoki dość wolno, więc tak, kulka się zablokowała w środku. No i jeszcze raz oczywiście musimy super fajnie rozbierać to i ją wypchnąć, zobaczyć, co chodzi. Tutaj ta komora ma jeszcze u góry taką śrubkę do ustawienia, aby dwie kulki nie wchodziły do komory. Z tego właśnie słyszałem, że potrafi podwójnie podawać. I to mogło być przyczyną, zaraz zobaczymy. Może tak się uda. Nie, dobra, to rozbieramy dalej. Widać, że jest kulka zablokowana. Spróbujemy ją wypchnąć. Kurwa, to się... No amen zablokowało. O panie! Trzeba z drugiej strony, tylko nie mam takiego długiego wyciora. Trzeba to zrobić. Kiedyś miałem, ale... Hmm. Trzeba z drugiej strony. Dobrze, że wycior mam. No i tak on jest już krótki. To jeszcze drugim. Zdejmijmy to. I tak to poprzedni właściciel zrobił tak, że to się trzyma na papier. Bodajże. Dobra. Kurna jego mać, coś to się stało. Kurna, ale w to młotkiem mi nie idzie. No masakra. Ja pierdolę, dobra. No to chyba musimy to rozebrać jeszcze w całości i wtedy spróbujemy ją wypchnąć. No, o, dobra, wyszło. Heh, patrzcie, co się stało. Widać? Widać, więc no chyba, kurwa.
No to gumka już będzie raczej do niczego. Pewnie dysza krzywo weszła i to zaklinowało się, kawałki gumki weszły między kulkę a lufę i... Ja pierdzielę. Poszło. Dobra, ale lufa nie oberwała na szczęście, chyba. No nie, trochę tylko wyczyścić trzeba będzie. No i tyle, kurna. Gówno pierdolone. Jest tutaj taka jeszcze kulka. Tutaj jest śrubka do regulacji, a tu jest taka kulka i ono zapo- zapobiega temu, żeby yy, powiedzmy nie podawało dwóch kulek naraz, nie? No i może ona była za mocno ustawiona i zepchnęło dyszę tego cylindra. I właśnie ona weszła w ten sposób, blokując właśnie tą kulkę z gumką i lufą. Możliwe, dobra. No dobra, no to gumkę będę musiał zamówić nową, bo ta już... Chociaż w sumie... No nie wiem, myślę, że już nie będę ryzykował zamówił nową, bo jest na tej trochę pogryziona. W środku wszystko jest dobrze, ale jest pogryziona tutaj, to i tak szczelności z dobrej nie będzie. No to dobra, no to gumkę muszę zamówić nową. Teraz zielone G N G trochę potaniałe, więc, więc jakiś wydatek duży nie będzie po dwadzieścia pięć złotych. Póki co zamontujemy tą gumkę Endela. Starą Komorhopa, w to już mi się nie chce bawić. I zaraz chrono jeszcze zobaczymy, jak złożę. No i tyle zrobimy dzisiaj jeszcze. No nic, ale i tak jestem zaskoczony, że póki co obyło się bez problemów. Powiedziałem, że pewno jakieś będą, a póki co się udało bez i bardzo dobrze. Profesjonalne stanowisko do chronowania. Uwaga. No i dobra. Jest w normie. Na szczęście. pięćset osiemdziesiąt. Kurwa.
Ты видишь этот мир через оптический прицел, но вопреки всему ты остаешься цел. Ты каждый раз уходишь, заметая след. Твой выстрел, и тебя уже как будто нет. Казалось, было все уже в твоих руках. Ты думал, что тебе уже неведом страх. Но если где-то рядом погибает друг.